Robimy transmisję na żywo. Grillowanie na żywo ze wsi w Rumunii. Naprawdę czegoś takiego jeszcze nie było, ale zobaczycie.
Acum urmează
Zaraz wam pokażę.
cum
Mm, dobrze, odwrócę może kamerę, zresztą to, to sami, sami zobaczycie. Proszę bardzo. Ktoś tutaj jest na tej transmisji na żywo? Zaraz będzie. Zaraz się okaże, zaraz pewnie wyjdzie, wyjdzie powiadomienie.
cea mai bună legumă e porcul.
Tak, tu <laughs> najlepsze warzywa w Rumunii to jest wieprzowina.
Cea mai bună legumă e porcul. În România cea mai bună legumă e porcul.
<laughs> Trzymaj. Da, am înțeles, am înțeles. <laughs> Trzymaj. Bune legume este porcul. Mm, tak, także, mm, także tak to wygląda.
Da, dar eu știu că e.
Zobaczcie. Grillowanie na ekranie. Grillowanie na ekranie. Czy ktoś tutaj... <laughs> No, da, da, vreau să gustați. Salut, Slavko, salut.
Ia gustă.
A ce este asta?
E porc.
A, nu, nu, mulțumesc.
<laughs>
<laughs> Nu, nu, mulțumesc. Um, mm, Okej. Okay. Co tutaj mamy? Wieprzowinka. E, już się usmażyły inne mięsa. Zaraz wam pokażę tutaj w garku, bo, e, bo są zrobione. Zobaczcie. <clears throat> Zobaczcie, co tutaj mamy. Tak, pastram, past, pastrama de oaie, jest tutaj też kurczak e, i kiełbasy takie de oaie, czyli e, z owcze, tak?
Ia de acolo bucată pastramă.
Tak się to mówi? Dobrze, zakrywam, żeby nie uciekało ciepło, chociaż i tak jeszcze garnek tutaj damy później na grilla, żeby się to podgrzało. Tam będzie trochę podlane wodą, to jak zawsze. Salut, e, Rafał Familia, <laughs> salut Sławko. <laughs> Tutaj tak.
Zdravstvite!
<laughs> Na zdrowie, na salut. Na rok.
Noroc!
Na rok. Ja też sobie wezmę tutaj piwko, tylko e, tak, e, gdzie ja jestem?
Unde-ți mă uite ăla?
Ja sobie położyłem piwo tam na parapecie.
Bă,
Proszę bardzo, takie amerykańskie piwo. Jeszcze nie piłem amerykańskiego piwa.
ce bem noi aici, mă?
Zobaczcie, amerykańskie piwo, piwo w Rumunii.
Bourbon. Bun.
Pozdrawiam tego dobrego człowieka, kto mi to przysłał z U S A. <laughs> Cześć kamraci, cześć Damian S W O. Mm. Ah, cześć, cześć Damian, witam serdecznie. Obrócę, bo co ja będę siebie tutaj filmował?
Bere, dar cât are, băi, Rafa?
Lepiej. E, Ketare bere. Mm.
Cât alcool are ea?
E, nu știu, vedem. E,
doisprezece fluid orice să sau ce?
nu, nu este tare. E, bo tata Anna się pyta, czy to jest mocne piwo. Ja mówię, że nie, że to jest takie lekkie piwo, tak? Mm, nie wiem, nie, nie mogę znaleźć na tej etykiecie. Nu știu unde scrie. Este...
De-aia, nici eu nu văd.
Nu este tare. Da, nu e tare.
Nu-i tare. A, scrie aici alcoolic general,
Hmm. Tak.
trei sute cincizeci și cinci de mililitri.
<laughs> Takie piwko, ono nie jest, słuchajcie, ono nie jest mocne, to jest takie, e, takie, bym powiedział, słabe, ale jest, ale jest dobre, naprawdę dobre, wchodzi.
A, e bere fără alcool asta.
Asta este pyra...
Ce scrie aici? Not drink alcohol.
A, no, no drink alcohol, no, uh, no beł alkohol cu bere.
Aha.
<laughs> Nie, to nie, że jest bezalkoholowe, tylko nie pić alkoholu z piwem. <laughs> Tak, nie mieszać, po prostu tak jest napisane. No i zobacz, jejku, ja jestem przesiągnięty tym dymem, dymem. Ja później będę musiał, później będę musiał się yy, wykąpać, bo ja zawsze tak tym grillem przy, przesiąknę.
Wow.
Ale, ale tak się smaży wieprzowina, to jest świnia, świnia ze wsi.
Wow.
A to jest e, porcul de la țară, da?
De la țară.
De la țară, ale jaja. E, tutaj w ogóle też jest jedna świnka jeszcze w zagrodzie, ale to pokażę na vlogu, nie wszystko po prostu teraz. Zostawiajcie pierdółki w postaci łapek w górę, zachęcam Was serdecznie, żeby się działo, żeby się działo na tym dzisiejszym żywcu yy, ze wsi. Tak właśnie planowałem, bo zrobiłem transmisję prosto z kurnika, prosto z kurnika na tamtym drugim kanale, na Rafał Mora Vlog, a na tym robię transmisję po prostu na kanale rodzinnym tutaj z tego, jak grillujemy, bo myślę, że to jest fajny moment, żeby pokazać. Oczywiście będzie też na vlogu, będą też momenty, które nagrałem, ale, ale żeby się też coś działo, stwierdziłem, że no czemu nie, jak robię transmisję na tamtym kanale, to na tym też. Zobaczcie, ja też mam takie papucie, wiejskie papucie takie, ja w nich chodziłem sobie dzisiaj, nawet pojechaliśmy z tatą Any na stację benzynową <laughs> i ja prowadziłem w takich. Damian pisze, ale super u was, pozdrawiam. Salut, salut Damian. Mm, pozdrawiam również. O, będzie z piwem, <laughs> piwem podlane mięso, także dobrze. Będzie smakowało. Tutaj pokażę wam jeszcze grilla z tej strony, jak się, jak się to wszystko smaży. Naprawdę wygląda to fajnie i imponująco. Trochę kamera na mnie teraz, żeby mnie było widać. No i co? Eee, cieszę się, że jesteśmy tutaj na wsi. Przyjechaliśmy wczoraj wieczorem, eee, także wczoraj w ogóle nic się nie działo. Nie robiłem ani transmisji na żywo, ani też, mm, ani też nie było żadnego vloga. Po prostu nie było na to czasu, jak widzicie. Nie zawsze wszystko musi być. Nic na siłę. Eee, jest już vlog zaprogramowany, który będzie w niedzielę i na który Was zapraszam na temat, na temat yy, Rafałka Trzaskowskiego.
Da, mă, berea ta americană. Berea ta americană, mă, domnul Rafal.
Tak, tu mamy następne piwa amerykańskie, proszę bardzo. E, takie, będziemy je zaraz kosztować.
Asta cred că este...
Da.
Asta e șapte...
Asta este șapte, șapte de alcool, șapte.
Și asta ce? șapte virgulă doi La sută.
Șapte doi și șapte, șapte cinci.
Și asta șapte cinci.
Da.
Oh, bun.
O, mai tare. <laughs> Bardziej mocne piwo, siedem dwa siedem pięć. E, amerykańskie, także dziękujemy dobrej wróżce, która przysłała z U S A. No i ten, co tutaj mamy jeszcze?
Ia spune facă, dar asta e bună de fac.
Mięsko, które ten. Ja muszę dopić to najpierw, dopiję to, ale jak gadam, to jak ja mam pić?
Da, stai și așa. Mă duci așa.
Zaraz o, um, o zi plăcută. <laughs> Mulțumim, mulțumim, Damian. Mulțumim. Um, vizionarii nostru spune pe limba română. O zi plăcută.
O zi plăcută!
<laughs> O zi plăcută. <laughs> Pe limba rumună.
Limba română, românskaya.
<laughs> Rumunska, da. E, widzicie, także ten.
Cine e? Cine e? Un prieten de-al tău sau un, un uh, internaut?
E, e, internaut, internaut, da. Noi suntem pe live.
Foarte bine.
Pe live, e, e, pe live de la țară. <laughs> Scurt live pe canalul de familie. <clears throat> Tak, krótki żywiec na kanale rodzinnym. Zostawiajcie pierdółki w postaci łapek w górę. Czemu są tylko cztery łapki w górę? Taki grill tu się dzieje, a tylko cztery łapki w górę. Zachęcam do tego, żebyście zostawiali. Jest was piętnaście oglądających na żywo, także zostawiajcie. Będzie mi miło, jak po prostu ten żywiec będzie lajkowany, jak pójdzie w otchłanie YouTube'a. A gdzie jest Karimek? Karimek jest w tej chwili za mną w domu i przyjdą tutaj później, tak? Anna wcześniej się kąpała i ten kumbraj tata.
A, adu-o și pe aia.
Piąta łapka, dzięki, już jest dziesięć, już jest dziesięć.
Ce să-i fac la asta?
Także jeszcze raz zachęcam, zachęcam ten.
Ba da, am uitat de ea.
Kasia, jest Kasia z U S A, u nas siódma czterdzieści pięć, urodziłam się, <laughs> urodziłam się, obudziłam się. Zobacz, Kasia, co tutaj mamy. Zobacz, Kasia, polska mama w U S A, zobacz, co tutaj mamy, normalnie na grillu. Zobacz, co tutaj się dzieje. Polska mama w U S A, nie do wiary. E, e, piwko wypite, właśnie pijemy piwko, dziękujemy. <laughs> Dziękujemy, pijemy piwko. E, naprawdę bardzo dobre. To jest takie lekkie, to jest takie e, mało procent alkoholu, ale tamte są siedem procent, te duże piwa, także e, będą smakowały ten. Tata Any się pytał, które chce, ja mówię, że nie wiem, obojętne, no możemy wybrać po pół. Co tu się wydarzyło?
Oh.
Co tu się wydarzyło? Ce carne avem aici?
Ceafă.
Ce este carne aici?
Ceafă.
Ce, car ce carne asta?
Ceafă. Ceafă, ceafă.
Ceafă?
Ceafă de porc.
Ceafă de porc? A, ceafă de porc. A.
Ia uite, aici.
Cześć Michał, witam Michał, dzień dobry.
Ceafă de ceafă.
Uite, uite,
Ciafy. A, czyli to jest taka karkówka, dobra, okej, rozumiem.
uite.
Karkówka, ciafy de porc.
Uite ce a avut porcul.
<laughs> Tak robimy? Ciafy de porc?
Uite-l. A, a.
Facem așa? Da?
Uite.
A.
Ceafă de porc.
Ceafa de porc, a, ce, ce bine.
De, de, aude.
Da.
Asta e jumate din ceafă.
<laughs> Asta jest jumate, da? To jest połówka tylko?
Jumate din ceafă.
A tutaj się smaży reszta na grillu, także tak to wygląda, słuchajcie. Dobra. Mm.
Porcul, porcul a avut uh, două sute cincizeci de kilograme.
Do, do sto pięćdziesiąt?
Da.
dwieście pięćdziesiąt kilo była świnia, którą, e, którą przerobili. dwieście pięćdziesiąt kilo. A druga świnka jest e, tam, no, w korycie, jakby to powiedzieć, tak? I pokażę ją wam na vlogu.
Ia să
Nie wszystko tutaj, to będzie świnka na vlogu. Tutaj mm, wszystko to, co jest na grillu, to jest wieprzowina. Mięso, jak to się mówi, własnej roboty. Mięso, które zostało wyhodowane tutaj na wsi. E, także takie rzeczy się tutaj dzieją. I kolejny. No tak, teściu zadowolony.
facem loc aici.
<laughs> Temat, Rafał. <laughs> Temat.
A, acum uite, grăsime.
E, proszę, tak, takie tłuste tutaj, tak, tłuste, grasimy, tłuste, dobrze. <laughs> Tłusty brzusia. <laughs> Ktoś, ktoś ma poczucie humoru i wie, że, że do szczupłych nie należy. No, tak to jest. E, także ten, dobra, słuchajcie, myślę, że tak, obrócę jeszcze kamerę, bo nie lubię, żeby tutaj widać było moje paluchy, e, jak kończę żywca. My będziemy sobie tutaj e, e, grillować. Kasia pisze, zjeść dziś już tą wieprzowinę. Witaj, Rafał. Witam, Renatka. No i co? E, I co wam mogę powiedzieć? Tyle z, tak, tyle z tej strony. E, życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru, kiedykolwiek będziecie oglądali mm, tego dzisiejszego żywca. Ja kończę to pierwsze piwko, a później będą te następne. Była też trójka. Oj, dzieje się tutaj, naprawdę jest wesoło. Od samego początku, jak tylko przyjechaliśmy na wieś, od wczoraj, także dzieje się dużo. Zobaczcie, co tutaj będzie jeszcze, jaki sprzęt, sprzęt na wsi tutaj, żeby zrobić żar, żeby ten, żeby się jeszcze tak e, rozprowadziło to, tak. No i co? I tyle właściwie. Miłego dnia, miłego wieczoru. Pierdółki w postaci łapek w górę. I co? I widzimy się na vlogach, widzimy się na żywcach następnych. Wszystkiego dobrego wam życzę. Zdrówka przede wszystkim. Zdrówka przede wszystkim. No i co? E, pamiętajcie, łapki w górę. Niech się niesie ten żywiec. Dobra, położone i tyle. I ostatni widok na grilla i <laughs> reszty na vlogu. Zapraszam za tydzień, będzie vlog z tego miejsca.